Otóż, że Lwowska Rada Obwodowa podjęła decyzję o ogłoszeniu 2022 roku rokiem Ukraińskiej Powstańczej Armii w tym regionie. Deputowani Lwowskiej Rady Obwodowej przegłosowali ogłoszenie roku UPA w związku z tym, że w przyszłym roku mija 80 lat od utworzenia UPA i z uwagi na istotny wkład w ukraiński wyzwoleńczo-rewolucyjny, to ciekawe stwierdzenie, ruch doby II wojny światowej. Lwowska Państwowa Administracja Obwodowa ma opracować program wydarzeń z okazji tych obchodów i zagwarantować ich finansowanie. Czyli to są organy, powiedzmy, odpowiedniki naszej administracji samorządu wojewódzkiego, Sejmik Wojewódzki i jego agendy. Rada zwróciła się do parlamentu o podjęcie analogicznej decyzji ogłoszenia roku 2022 rokiem UPA na poziomie państwowym. No, można powiedzieć, że znamy już tego typu decyzje, tego typu ruchy. Natomiast no, wmawiano nam, zwłaszcza odkąd Zełenski został prezydentem Ukrainy, że no, tu coś się zmieni, że to już nie będzie taki problem, że ten banderyzm trochę osłabł. No a tutaj taki nagle psztyczek w nos. Co to może oznaczać?
No cóż, taka decyzja Lwowskiej Rady Obwodowej jest po prostu skandaliczna, ale jest jedną z konsekwencji pewnego ciągu zdarzeń i decyzji podejmowanych zarówno przez władze obwodowe Lwowa, ale i przez władze państwowe Ukrainy. Przypomnijcie sobie Państwo, przez wiele lat wysyłano takie najpierw balony próbne, a potem ogłaszano na przykład Romana Szuchewycza czy Stepana Banderę bohaterami. Patrzono, jak zachowają się Polacy. Polacy zachowywali się, to znaczy władze polskie zachowywały się tchórzliwie, nie wysuwały tutaj żadnych poważnych jakichś oskarżeń tych decyzji, nie wzywały ambasadorów, nie reagowały po prostu na nominowanie, nazywanie bohaterami, ogłaszanie świąt na Ukrainie. Jeżeli nazywamy jakieś państwo państwem przyjacielskim, ono do takich kroków posuwać się nie powinno. Jeszcze może przypomnę, że w marcu tego roku deputowani Lwowskiej Rady Obwodowej zwrócili się do rządu Ukrainy oraz Ministerstwa Młodzieży i Sportu o zmianę nazwy stadionu Arena Lwów na stadion imienia Stepana Bandery. Rząd na razie nie odpowiedział na tą propozycję, no ale wszystko jest możliwe.
Gdzie szukać przyczyn? Ja przyczyny widzę w tym, że przyczynę główną widzę w tym, że Polska dzisiaj ma bardzo niskie notowania. W związku z powyższym Ukraińcy być może uważają, że jeszcze więcej na Polsce można niż dotychczas koncesji ugrać i pewnych dobrych świadczeń ugrać, jeżeli będzie się tą Polskę po prostu jeszcze bardziej gnębić. Bo o ile przybywający tutaj Ukraińcy do Polski, ale i ci pytani na Ukrainie twierdzą, że oni o 200 tysiącach zamordowanych Polakach, o ich grabieży, o tych wszystkich strasznych rzeczach dokonanych przez UPA pojęcia nie mają, a jeżeli to mają bardzo małe i że dla nich UPA to jest wspaniała organizacja wyzwoleńcza, która szaleńczo, bohatersko walczyła z Niemcami i z Rosjanami, co jak wiemy jest jednym stekiem bzdur, ponieważ głównym zajęciem ukraińskiej powstańczej armii było wymordowanie, wyniszczenie i wypędzenie Polaków z terenów Rzeczpospolitej, województw kresowych, prawda? To te elity, które podejmują te decyzje, oni tą historię znają. Oni doskonale to wszystko wiedzą. Jeżeli działają w ten sposób, to znaczy, że działają świadomie. To znaczy, że wszystkie nasze kolejne koncesje i te wszystkie przymilania się Ukraińcom, i te świadczenia finansowe, i ta wszelaka pomoc de facto idzie na przysłowiową psu budę po prostu, bo to świadczy tylko o tym, że jest to wyraz skrajnej niechęci, braku szacunku i jakiejś czasem wręcz nienawiści. Ponieważ ta odrobina wrażliwości w tak ważnej sprawie, w tak fundamentalnej sprawie jak uszanowanie tych ludzi bestialsko pomordowanych, tego od Ukrainy musimy oczekiwać. Bo już większego wyrazu pogardy, jak gardzenie i naśmiewanie się po prostu z tych ofiar przez apoteozowanie ich zabójców, tego wszystkiego po prostu trudno wręcz się z tym wszystkim pogodzić.
No i tutaj mamy też o tyle ciekawą sprawę, że władze polskie tradycyjnie chowają głowę w piasek, bo w zasadzie żadnej reakcji władz nie zanotowałem. Były głosy w niektórych miastach, na przykład w Łodzi został taki wniosek złożony, żeby zerwać współpracę na poziomie miast partnerskich z Lwowem. Jakby ciągu dalszego przynajmniej na chwilę obecną brak, no ale generalnie ta decyzja przechodzi bez echa. No i to być może właśnie skłoni deputowanych ukraińskich, że skoro jest tu apel do parlamentu, żeby ogłosić rok UPA na poziomie państwowym, skoro Lwowska Rada Obwodowa ogłasza, tak, Polacy, polskie władze siedzą i nic nie robią, no to możemy posunąć się dalej, tym bardziej, że no, władze w Warszawie są zajęte czym innym, bo są zajęte tym, co się dzieje na granicy białoruskiej, tym, co się dzieje w Brukseli, więc tam jakiś rok UPA to ich nie obchodzi.
No tak, po prostu najbardziej bolesną dla Polaków sprawą jest to, że dzisiejsza Ukraina i Ukraińcy budują swoją tożsamość państwową na ludobójstwie Polaków. To straszna konstatacja, ale taka jest prawda. To no istotne jest jednak, tutaj trzeba wrócić do tego, gdzie jest polska władza, prawda? Jaką postawę przyjmuje wobec tego wszystkiego polska władza? Gdzie oficjalne stanowisko ministra spraw zagranicznych? No natychmiast on powinien potępić taką, w ogóle potępić banderyzację na Ukrainie postępującą, ale potępić też taką decyzję. Gdzie jest pan prezydent Duda? Ja przypominam straszne wydarzenie z ubiegłego roku, gdzie w Kijowie pan prezydent wykrzykiwał banderowskie hasło. Można sobie to nawet obejrzeć. To aż serce po prostu boli, kiedy człowiek sobie uświadomi, że pan prezydent, jeżeli nawet sam by nie wiedział, to jednak powinni mu jego doradcy powiedzieć, że taka rzecz po prostu jest w ogóle niedopuszczalna. Czyli tak, on po raz kolejny chciał Ukraińcom zrobić przyjemność, prawda? Chciał im zrobić dobrze kosztem Polaków. Sytuacja takiego lekceważenia jakby zarówno przez Ukraińców, jak i przez Polaków w tej sytuacji może mieć ogromne konsekwencje.